Cześć, witam w kolejnym dniu zwiedzania Rygi. Dzisiaj będziemy zwiedzali tak zwaną Pardagawę, czyli wschodnią część miasta, położoną też przy rzece Dźwinie. I zaczynamy tutaj od targowiska, najstarszego targowiska w mieście. To targowisko jest znacznie mniejsze od centralnego targowiska, które znajduje się tam bliżej dworca kolejowego. No ale też, jak widzicie, jest pod zadaszeniem. Właściwie wszystko tutaj jest, czego potrzeba. Także są wędliny, jest nabiał, są warzywa, są też produkty garmażeryjne. Także wszystko, co potrzebujemy, to tutaj znajdziemy. To targowisko otwiera się trochę później, bo dopiero o godzinie dziewiątej, w przeciwności do tego ogromnego, które otwiera się o siódmej rano. My jesteśmy właśnie o godzinie dziewiątej dziesięć, więc jak widać dopiero tutaj panie rozkładają towar, a tam, gdzie są wyroby piekarnicze, to towar jest dopiero przywożony. Tutaj też można pizzę przekąsić. Pizzę z kurkami, co jest rzadkością u nas. Jest pizza z grzybami, ale nie z kurkami. Tutaj kurki są bardzo popularne. Tutaj też przed chwilą przywieziono pączki. Pani dopiero rozkłada te pączki. A my tutaj spożyjemy śniadanie, czyli kawę i bajgle.
Dzień zaczynamy śniadaniem i wreszcie nastąpił ten moment, że możemy zjeść baglę, bo jakoś nie było okazji. Bartek ma z łososiem i z serkiem Philadelphia, a ja mam na słodko z gruszką i z serkiem i jeszcze z karmelem. O tutaj, pycha. Okazuje się, że Bartek dostał kartę lojalnościową i chyba będziemy musieli tu wrócić, bo już ma dwie pieczątki. Także jeszcze jak kupimy, wygląda na to trzy razy, to dostaniemy coś za darmo, ale nie wiem co, pewnie bagla.
No jednak ja się nie mogłem powstrzymać i kupiłem ten kawałek pizzy tutaj z kurkami. Co ciekawe, kurki tu są znacznie bardziej popularne od pieczarek. Pieczarek praktycznie nigdzie nie widziałem na stoiskach, natomiast kurki są po prostu wszędzie. I dlatego też mamy pizzę z kurkami. A tutaj mamy stoisko z produktami ekologicznymi. Chleb bezglutenowy, jakieś jogurty, kefiry. Jest też stragan z oliwkami, innymi przysmakami greckimi. No i nie może zabraknąć stoiska z rybami. Ryby wędzone, przeróżne gatunki. A tośmy ostatnio się dowiedzieli, że ta ryba to jest minoga. Minoga w galarecie. W taki dziwny sposób przechowywana, czy też robiona. W piwnicy pod targowiskiem, gdzie kiedyś przechowywano mięsa i inne produkty łatwo się psujące, dzisiaj znajduje się sklep ze starociami.
A na piętrze targowiska znajdują się kawiarnie i restauracje, taki food court. Jest też miejsce dla dzieci, żeby się mogły bawić, jak rodzice tutaj się pożywiają. No a tak wygląda targowisko z wysokości pierwszego piętra. Przed targowiskiem znajduje się taka wysoka wieża, nie wiem, chyba radiowa. O, wygląda, jakby miała ze sto lat, tak mi się kojarzy jak ta wieża w Gliwicach przedwojenna. No a tak wygląda targowisko z zewnątrz. Mamy też datę produkcji tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy. Bardzo ładny budynek. Jeszcze z innej perspektywy tak właśnie wygląda targowisko. No a tu jest bardziej już tak dzielnicowo, zaściankowo bym powiedział. Znowu te stare budynki. Trochę jakbyśmy wyjechali poza miasto. Drugim punktem na dzisiejszej mapie zwiedzania jest Narodowa Biblioteka, zwana też Pałacem Światła, z uwagi na swoją przedziwną konstrukcję i te świetlne lukary, które znajdują się na dachu. Zaraz tam wejdziemy i zobaczymy, jak to wygląda od środka. Wchodzimy do środka. Taki ciekawy hol, makieta. Idziemy do informacji, dowiedzieć się, w jaki sposób można tą bibliotekę tutaj zwiedzić. Żeby zwiedzić bibliotekę, trzeba najpierw wszystkie bagaże zostawić w szatni. Pobiera się taką kartę wizytora i tutaj to skanujemy. Otwiera się, no i idziemy zwiedzać. Na piętrze siódmym znajduje się przestrzeń publiczna. Można sobie zobaczyć bibliotekę z góry. Są tu też jakieś takie niewielkie wystawy. Trochę malarstwa, trochę rzeźby, trochę jakichś innych artefaktów. Tak wygląda czytelnia dla dzieciaków. Wjechaliśmy na jedenaste piętro. Tu jest taki poziom obserwacyjny. Możemy zobaczyć całą Rygę. Niestety nie mogę bliżej podejść, ponieważ na szybach są takie naklejki, które spowodują, że będzie pikseloza obrazu. No ale tak to wygląda. Weszliśmy jeszcze wyżej, piętro dwunaste. No ta Dźwina to jest naprawdę ogromna rzeka. Na pewno jest znacznie szersza niż Wisła. No, mamy tu właśnie to nowoczesne centrum Rygi, a w tą stronę Stare Miasto. A tu miejsce do odpoczynku dla Magdy i dla mnie. Takie kanapy można sobie poobserwować, jak żyje miasto. Obok Biblioteki Narodowej znajduje się Muzeum Kolejnictwa. I tu widzimy fragment wystawy tego muzeum. Zdjęcia i widok byłby stąd fenomenalny, gdyby nie te nalepki na szybach.
Nie wiem, w jakim celu to jest tutaj przyklejone. Jeżeli się domyślacie albo wiecie, to dajcie znać, bo mnie to zastanawia. Jesteśmy trochę niżej i tu nie ma tych okropnych nalepek, za to szyby nie są zbyt czyste i kamera traci ostrość. No ale tak wygląda stare miasto. Na każdym z pięter znajdują się jakieś niewielkie wystawy. Tutaj jest na przykład wystawa pieniądza. Akurat banknoty. Tam były monety. No a jedna ze ścian jest zrobiona właśnie w ten sposób, czyli tysiące książek. Na parterze biblioteki jest jeszcze cała masa przeróżnych wystaw. Na przykład tutaj jest wystawa fotografii, a tutaj jest wystawa dotycząca historii książek. I też najstarsze dzieło z tysiąc dwieście piątego roku znajduje się właśnie tu. Przypominam, że w tysiąc dwieście pierwszym miasto otrzymało prawa miejskie, także jest to naprawdę archiwalna sztuka. Mamy też nieco młodsze książki tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć, tysiąc pięćset dwadzieścia pięć, tysiąc pięćset osiemdziesiąt. Wszystkie one są tutaj wystawione. No cała masa pozycji od wieku praktycznie trzynastego do współczesności. Mapy, tematycznie podzielone książki. No bardzo ciekawa i pouczająca ta wystawa jest. Także na pewno młodzież też zainteresuje. Tak jak mówiłem, tu jest Muzeum Kolejnictwa, ale zwiedzanie już pozostawimy Wam. Znajdujemy się praktycznie w centrum miasta. Tutaj taka chatynka, a tutaj taki budynek. Kolejny punkt na mapie dzisiejszego zwiedzania to Cerkiew Trójcy Świętej. Stanowi jedno z ważniejszych zabytków religijnych i architektonicznych Litwy. Została zbudowana w stylu neobizantyjskim w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym szóstym, gdy Litwa była częścią Rosji. Ta cerkiew jest jednym z najważniejszych miejsc kultu prawosławnego w Rydze, a jej wnętrze zachwyca przepięknymi mozaikami, malowidłami i ikonami. Wysokie złocone kopuły oraz przestronne wnętrza tworzą majestatyczną atmosferę. Z tyłu jest tak zwana fara od Farosza. Fara zwana zakrystią. Chociaż tutaj mieszka prawdopodobnie pop.
Oczywiście wewnątrz nie wolno nagrywać, więc wam tylko z daleka pokazałem, jak cerkiew wygląda w środku. A przed cerkwią taki budynek z wieżyczkami. Wygląda jak zamek średniowieczny. Magdzie jak zwykle udało się nas wkręcić w wycieczkę. Wycieczka darmowa organizowana przez informację turystyczną miasta Ryga. I dzisiaj będziemy wędrowali szlakiem Art Nouveau po Starym Mieście. Także poznamy te wspaniałe architektoniczne zabytki. I oczywiście zapraszamy Was również na tą wycieczkę. Otóż jak się dowiadujemy, przez wiele setek lat przedmieścia Rygi miały zabudowę wyłącznie drewnianą. Takie było po prostu prawo w cesarskiej Rosji, że przedmieścia miejskie muszą być zabudowane drewnianymi budynkami, ponieważ forteca, która znajdowała się na Starym Mieście, była całkowicie otoczona murami i kamienna. W związku z tym podczas jakichkolwiek ataków nieprzyjaciela całe przedmieścia w dość szybki sposób palono. W związku z tym po pierwsze była lepsza widoczność z fortecy, a po drugie wrogowie nie mieli potrzeby zajmowania tego terenu, ponieważ nic tam się nie znajdowało. Taka zabudowa znajduje się właśnie w wielu miejscach na przedmieściach, stąd też wielokrotnie w naszych filmach podczas zwiedzania Rygi widzieliście właśnie te drewniane domy. Niemniej na początku dziewiętnastego wieku zaczęła wchodzić w architekturze secesja, no i też Art Nouveau. Tych budynków w stylu Art Nouveau jest ponad osiemset w samej Rydze. No my co prawda chyba nie zobaczymy ich wszystkich, ale te najznamienitsze przykłady na pewno będziemy widzieli. Ten postument już Wam pokazywałem w poprzednim odcinku. To jest George Armistead, zwany wielkim budowniczym Rygi, który na początku dziewiętnastego wieku rozpoczął tutaj reformę w architekturze i w infrastrukturze Rygi. Pochodził ze Szkocji, natomiast jego żona pochodziła z niemieckiej rodziny, która rezydowała właśnie tutaj w Rydze, bo Niemcy byli największą społecznością, która zamieszkiwała Rygę w tym czasie. A to jest ich pies. W związku z niespotykanym rozwojem miasta na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku wybudowano Politechnikę Ryską, żeby można było szkolić przybywającą tutaj z wszystkich regionów młodzież.
Politechnika wybudowana jest w stylu neoromańskim, a ukończyło ją wielu najznakomitszych łotewskich inżynierów i architektów. Znajdujemy się teraz w drugim największym parku w Rydze. Nazywa się Park Vermany, od nazwiska założycielki. Tutaj na terenie właśnie tego parku znajdowały się liczne zabudowania drewniane, które podczas jednego z ataków napoleońskich zostały spalone. No i w tym miejscu właśnie ufundowano park. Był to park wyłącznie dla elit. Obowiązywało tu bardzo wiele zasad. Trzeba było być odpowiednio ubranym i wywodzić się z odpowiedniej rodziny, żeby można było korzystać z tego parku. Ponieważ Łotysze uwielbiają kwiaty, co też ze zdziwieniem zauważyliśmy podczas spacerów tutaj po mieście, że bardzo dużo osób właśnie z bukietami chodzi, to tutaj przy parku znajduje się targ kwiatowy, który jest czynny dwadzieścia cztery godziny na dobę, wszystkie dni w tygodniu. Tutaj właśnie mamy przykład wspaniałej secesji, gdzie kilka kolejnych kamienic jest w stylu secesyjnym. Dodatkowo Ryga miała szczęście, ponieważ podczas drugiej wojny światowej tylko dwa procent zabudowy zostało zniszczone. W związku z tym mogły te kamienice się zachować. Tutaj mamy kamienice secesyjne, jednej po drugiej, ale ciekawostka, widzimy tutaj sklep Lewisa Straussa. Otóż mężczyzna, który wynalazł jeans, pochodził właśnie z Rygi, był po prostu Łotyszem, ale ponieważ nie miał pieniędzy na wdrożenie tego projektu, sprzedał go firmie Levis Strauss. No i tutaj mamy sklep firmowy tej firmy. Wspaniały przykład odrestaurowanej kamienicy w stylu Art Nouveau. I to, co jest fascynujące właśnie w tym stylu, to to, że po prostu nie znajdziemy nigdzie drugiej takiej samej kamienicy, ani takich samych zdobień. Tak jak było to w secesji, gdzie często elementy architektoniczne były powtarzane. Tutaj również mamy taką kamienicę w stylu Art Nouveau. Niestety trochę drzewo nam tutaj zasłania. W czasach, kiedy budowano te kamienice, obowiązywało prawo, które zmuszało wykonawców do budowania budynków nie wyższych niż sześć pięter, łącznie z parterem. Dlatego żadna z tych kamienic nie jest wyższa niż sześć pięter. Teraz widzimy trochę lepiej ten budynek. To jest bardzo ciekawy przykład pomieszania secesji z Art Nouveau, dlatego że budynek został wybudowany w stylu secesyjnym i kiedy Art Nouveau stało się modne, właściciel poprosił architektów o przebudowanie go i ozdobienie w stylu Art Nouveau. W związku z tym zawiera on jedną i drugą wersję stylu architektonicznego w sobie. Zobaczmy teraz klatkę schodową tej kamienicy. Tutaj mamy wejście. Tak wygląda klatka schodowa. Jest przepięknie zdobiona.
To kamienica również z dziewiętnastego wieku, ale znajdowała się wewnątrz dziedzińca, dlatego nie było potrzeby ani konieczności, aby była piękna. W takiej kamienicy mieszkali głównie robotnicy. Tutaj mieszkania są maksymalnie dwupokojowe. Oprócz wielu cech, które różnią secesję od Art Nouveau, to zwróćcie uwagę, że budynek w stylu secesyjnym ma zdobienia w formie horyzontalnej. Natomiast budynek Art Nouveau ma zdobienia w formie wertykalnej. No i tutaj świetny właśnie przykład. Po lewej kamienica Art Nouveau, po prawej secesja. Dekoracja po lewej wertykalna, po prawej horyzontalna. Jedna z tych właśnie, nazwijmy to kamienic drewnianych, które pozostały. A tutaj jeszcze coś innego, to budynek z tysiąc dziewięćset piątego roku w stylu narodowego romantyzmu. Czyli Łotysze chcieli po prostu mieć jakiś swój własny styl i zasugerowali się troszeczkę stylem, e, fińskim. Zastosowali też naturalne materiały, no i powstało właśnie coś takiego. Te okna w takich dziwnych kształtach. Wejście też takie dość ciekawe, a w ogóle to jest szkoła. Tutaj mamy jeszcze jeden budynek w stylu narodowego romantyzmu. A przed nami cerkiew Aleksandra Newskiego z dziewiętnastego wieku. Kolejny budynek z tysiąc dziewięćset szóstego roku w stylu narodowego romantyzmu. A tutaj już mamy budynek raptem dwadzieścia parę lat starszy w stylu funkcjonalistycznym. I co ciekawe, obydwa budynki zaprojektował ten sam architekt. Tutaj jeszcze dodam, że, y, takie kamienice posiadali bardzo bogaci ludzie, którzy dużo podróżowali. W związku z tym na kamienicy znajdują się też jakieś ornamenty dotyczące podróży. Na przykład tutaj mamy jakiegoś takiego krokodyla. Dzisiejszy Radisson Blu Hotel to dawny sowiecki hotel Ryga. To jedyny hotel, w którym za czasów sowieckich obcokrajowcy mogli przebywać. Wszystkie pokoje miały tutaj podsłuch K G B. To jeden z najciekawszych budynków w mieście, też symbol Art Nouveau. Budynek ten nazywa się budynkiem szalonego piekarza, ponieważ występuje tu taka duża ilość zdobień jak na torcie. Budynek powstał w tysiąc dziewięćset trzecim roku i był bardzo kontrowersyjny jak na ówczesne czasy. Architekt interesował się nie tyle Zdobieniami związanymi z naturą, co był po prostu inżynierem i w związku z tym te zdobienia tutaj mają charakter mistyczny. Częściowo nawiązują do starożytnego Egiptu, częściowo do Grecji i innych kultur. W związku z tym jest tutaj totalne pomieszanie wszystkich możliwych stylów. Zaraz obok stoi kamienica w stylu Art Nouveau. Jest spokojna w kolorze takiego lekkiego różu, w takim pudrowym kolorze, ale była szybko budowana i popełniono różne błędy tutaj w trakcie jej budowy, więc zobaczcie, jak te błędy później naprawiano. Okna są przechylone, balkony też opadają lewą stroną. No i próbowano to w ten sposób ratować właśnie. Po drugiej stronie ulicy też bardzo ciekawy budynek z takimi atlasami podtrzymującymi te balkony. Ilość zdobień na tej kamienicy jest po prostu oszałamiająca. No widocznie na tej ulicy właśnie prześcigano się w tym, czyja kamienica będzie miała więcej zdobień i będzie bardziej reprezentacyjna. Na kolejnej ulicy aż pięć kamienic zaprojektowanych przez jednego i tego samego architekta. To są kamienice bardzo bogatych mieszczan. Tutaj zobaczcie, że to jedno dodatkowe piętro zbudowano tylko po to, żeby zdobiło tą kamienicę. Jest tutaj wszystko. Ogień, woda, powietrze, maski, rzeźby. A to dziedziniec tej oszałamiającej kamienicy. Zupełnie nic ciekawego, zero zdobień, po prostu mieszkania. Więc było to w stylu zastaw się, a pokaż się. I tylko fronty tych kamienic były takie spektakularne. Kolejna z tych pięciu sąsiadujących kamienic. Tu już jest trochę mniej tych dziwnych zdobień. Na fasadzie tej kamienicy architekt wyraził swoją fascynację antyczną mitologią. Tam u góry mamy meduzy greckie, a całość jest oczywiście w stylu Art Nouveau. Każde piętro, każde okno jest w innym kształcie. Te lwy przy wejściu i te, które widzieliśmy przed wejściem do poprzedniego budynku, miały symbolicznie chronić tych bogatych mieszkańców przed biedotą, która mieszkała w takich kamienicach, jak pokazywałem wcześniej. No i kolejna kamienica pana Eisensteina, architekta. Tutaj znowu tego rodzaju zdobienia. Dla kontrastu kamienica w stylu narodowego romantyzmu, w kolorze szarym, bo to właśnie charakteryzowało tę kamienicę. Zupełny brak zdobień, wygląda bardzo ociężale.
Tutaj koty z filmu animowanego, który zdobył Oscara. Film się nazywa Flow. A to są właśnie koty, które tam występowały. Jeszcze kilka zdobień właśnie z tej samej kamienicy. Tutaj psy. Tutaj nie wiem, kto to jest. Gigantyczna maska. No i takie klatki schodowe były wtedy w tych kamienicach. Akurat w tej kamienicy znajduje się Muzeum Art Nouveau. No a tu jest wejście do tej kamienicy. No i też takie zdobienia, malowidła wszędzie kolorowe. Na zakończenie zwiedzania tradycyjny budynek drewniany, w którym chyba będzie jakaś impreza się odbywała. Jeszcze dla kontrastu pokażę wam Rygę jedną ulicę dalej. Takie biedne zabudowania. Tak, pomału kończymy już tą wycieczkę. Trwała blisko cztery godziny. Ja tylko pokazuję wam wybrany fragment i te najciekawsze miejsca. Moim zdaniem najciekawsze. Natomiast mam nadzieję, że zachęciło was to do odwiedzenia Rygi. Lody w Rydze ogólnie są kiepskie, a to jedna z niewielu miejscówek, gdzie są naprawdę wyborne lody kraftowej produkcji. Molberts. Polecamy. Magda ma takie. To jest Art Nouveau po renowacji, a to jest tylko Nouveau. Taka plomba nowoczesna. Polecił nam pan przewodnik tą cukiernię. Faktycznie przyszliśmy tutaj na kawę z ciastkiem i naprawdę wypieki są zjawiskowe, także my też polecamy. Kuk!
To znaczy ciasteczko.
Tym pokazem światełek w parku w centrum miasta kończy się nasza podróż po Rydze. Jutro wracamy do kraju. Mam nadzieję, że filmy się Wam podobały, a to, co żeśmy pokazali, zachęciło Was do odwiedzenia tej przepięknej stolicy. Tymczasem żegnamy się, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.